Hejka, z tej strony ja kondzioreq, a dzisiaj, jak możecie się po tytule domyślać, yy, pojedziemy sobie już drugi raz do schroniska i oddamy yy, całą karmę, czyli całą kwotę, którą uzbieraliśmy. Było to siedemset złotych na yy, schronisko w Chełmku, tak jak już kiedyś był taki film, była taka akcja i chcę wam też bardzo podziękować za to, jak bardzo się przyczyniliście do tego, ponieważ naprawdę bardzo dużo osób wysyłało chociaż tą złotówkę, chociaż trzy złote i razem uzbieraliśmy kwotę, która myślę, że jest bardzo duża, ponieważ jest to siedemset złotych prawie. Yy, Kupiliśmy za to puszki, które kosztują około sześćset sześćdziesiąt do sześćset pięćdziesiąt złotych i yy, jeszcze dodatkowo wysyłka za trzydzieści złotych. Mm, no i w sumie co, nie będę przedłużać może jakoś bardzo do wstępu. I szczerze tak sobie myślę, że w sumie y, w ogóle zapakowaliśmy już te puszki, tak y, dla, y, dla takiej, nie wiem, y, dla was tak mówię, żebyście wiedzieli, w sumie to mój tata zapakował, ale w sumie tak sobie myślę, że ten odcinek będzie bardzo podobny do ostatniego odcinka, w sumie było, był początek, potem pakowaliśmy puszki, teraz pewnie będzie, wiecie, taki timelapse w aucie jak jedziemy i potem pewnie coś ze schroniska, więc to będzie bardzo podobne generalnie. W sumie jeszcze tak w przerywniku możecie zostawić suba, tu będzie sub, nie, nie będzie sub, ponieważ nie umiem montować, chyba że to jakiś specjalista zrobi, ale ja nie umiem i możecie jeszcze zostawić łapę, żeby większa ilość odbiorców to zobaczyła, więc no.